No cały czas coś próbujemy, szukamy, to nie chodzi, że coś zmieniłem, po prostu no wiadomo, że i konfigurację silników próbowaliśmy różne i testowałem dużo, także ostatnie czasy. To nie chodzi, że teraz jak wygrałem bieg i się czułem wspaniale dzisiaj, także musiałem dużo się napracować, nawet jak jeżdżąc z przodu, to musiałem naprawdę dużo jakby kontrolować ten motor, żeby po prostu i skleić.
Mnóstwo rzeczy zmienialiśmy w całym zespole. Każdy próbował, skakał po motocyklach, szukał rozwiązań, jedni w jedną stronę, drudzy w drugą i tak naprawdę ciężko było coś znaleźć i ciężko mi też coś powiedzieć tak na gorąco. No ja na pewno borykałem się, duże problemy miałem dzisiaj na starcie. To dla mnie dzisiaj start to była totalna zagadka. Nie miałem pomysłu, jak się przygotować, co zrobić, żeby z tego startu wyjechać. Po trasie prędkość była, bo się rozpędzałem, mogłem powalczyć. No ale co z tego, jak już jestem trochę z tyłu, dwie, trzy szpryce i zabawa się zaczyna kończyć.
Tych punktów mamy mało jeszcze w tabeli i potrzebujemy ich więcej, a żeby gdzieś się rozwijać. Więc na pewno jakaś tam ulga jest, bo oddalamy się od tego jakby miejsca spadkowego, a zbliżamy się do fazy play-off, więc to na pewno cieszy.